Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w kolejnym filmie z 4story serwera 4Rewind. To będzie taki poradnik raczej dla nowych osób. Chciałbym wam generalnie tutaj pokazać co i jak, jeśli chodzi o te sklepiki automatyczne, które tutaj stoją. Generalnie jeśli chodzi o te sklepy, to możemy sobie to ustawić na kilka sposobów. Już wam tłumaczę, jak to zrobić. Większość z tych sklepów to są tak zwane offline shopy, czyli tak, możemy sobie to w ogóle tak, możemy sobie postawić zwykłego online shopa, po prostu klikając tutaj na nas, na prawy przycisk myszki, na siebie, wpisując na przykład nazwę sklepu i dając sobie tutaj cokolwiek, na przykład ten jednoręczny miecz za, załóżmy, nie wiem, cena 1, tutaj pyk, 1 srebra na przykład, no i klikamy początek, tak, no i mamy sklepik. Tak, mamy sklepik za 1 srebra, możemy tak zostawić kompa na awku i tak dalej, ale na 4Rewind są też tak zwane sklepy offline shopowe, znaczy offline shopy po prostu, czyli tak jak tutaj większość z tych rzeczy, większość z tych graczy, w sensie większość z tych sklepów tutaj co stoi, mają właśnie gracze poustawiane. I teraz tak, jeśli chodzi o te sklepy, to są w sumie dwie metody, żeby sobie taki sklepik offline shopowy ogarnąć. Możecie sobie to zakupić u tego Abrahima tutaj. Gdzieś tu była... Gdzieś tu było... Zaraz, moment. Jest. <clears throat> W Utility macie Portable Store Basic i Advanced. I one kosztują za rewindery, nie? Ja mam 5 rewinderów, potrzebuję 600 na ten Advanced, a ten na ten Basic 450, więc on jest troszkę tańszy. I to są sklepy, które są, no to są offline shopy właśnie. Skąd rewindery wziąć? Rewindery możemy wziąć sobie z tablicy, czyli z stąd. Tutaj mamy tablicę i jak widzicie, mamy tutaj różne zadania tak zwane dzienne, czy coś takiego. Znaczy to nie jest dzienne, bo to nie macie 24 godziny na to, tylko możecie to robić ile chcecie. I tutaj macie różne zadania na tej tablicy. Macie na przykład zabić, załóżmy 250 graczy, macie, nie wiem, tam zebrać honor, macie zabić potwory. Może w sumie sobie wezmę to na te potwory, 1000 potworów muszę rozwalić. No generalnie są tutaj różne rzeczy, tak? Do do robienia, różne misje i za każdą misję dostajecie te rewindery. Jak będziecie mieć 450, to stać was na zwykły sklepik, jak będziecie mieć 600, to stać was na ten ulepszony. Ale można jeszcze ewentualnie, jeżeli chcielibyście sobie to przyspieszyć, to można było teoretycznie zrobić tak, że możecie sobie też wejść w cash shop, czyli tutaj w item shopa po prostu serwera, wejść sobie w remote i tutaj też macie te portable story. Macie basic i on jest generalnie, on ma 3,5% podatku od każdego itemka, ale jest też advanced i on ma już tutaj tylko 1,5% podatku, więc ten advanced jest dużo lepszy, bo płacicie po prostu mniejszy podatek od zakupów. Możemy sobie ten sklepik po prostu kupić za 300 kamieni w tym wypadku, więc ja sobie go tutaj kupię. 2666 kamieni mi zostało. I jak mam ten sklepik, to mogę sobie go teraz tutaj przesunąć gdzieś tam do ekwipunku. I sobie go zaraz rozstawimy, tylko to ja bym chciał coś na sprzedaż, więc możemy sobie wejść tutaj i na przykład kupić sobie kamienie. I kupmy sobie tych kamieni powiedzmy, no z 4 za 200 tych sobie kupimy. Także kupimy sobie, ok. Kupimy sobie kamienie i te kamyczki, mamy tutaj kamyczki razy 4 i te kamyczki razy 4 sobie wystawimy, nie? No i znajdujemy sobie jakąś tam fajną miejscówkę. Znajdujemy sobie jakąś tam fajną miejscówkę. Gdziekolwiek w sumie tam chcecie. Ja polecam gdzieś tutaj standardowo, gdzie najwięcej ludzi chodzi tak naprawdę, więc rozłożymy się nawet tutaj, bo to w sumie jest obojętne tak naprawdę. I można sobie teraz ten sklepik tutaj rozstawić, wystarczy, że sobie wpiszecie tutaj, znaczy klikniecie na niego i tutaj Portable Store możecie sobie na przykład wpisać cokolwiek. Ja sobie dam Moonstones, czyli kamienie księżycowe. No, and others. O, okej. Albo other items. O, no i git. No i sobie tu dajemy i powiedzmy dajmy sobie za 15 golda za sztukę. Mamy tutaj 4 kamienie po 15 golda. To nam da 60 golda za to wszystko. No i mamy 15% podatku. Możemy sobie kliknąć początek sprzedaży i proszę bardzo, jest nasz sklepik, został właśnie stworzony.
A my ten itemek cały czas, że tak powiem, mamy. Ten itemek sobie można gdzieś tam schować nawet chyba tu, albo może nie. Nie możesz przechować tego przedmiotu. Okej, nie da się. Czyli trzeba mieć go gdzieś tam w ekwipunku, nie? No ale to można sobie gdzieś tam go wsadzić i sobie gdzieś tam go mieć. No i mamy ten itemek tutaj i gracze mogą już sobie od nas tutaj to kupować. Jak ktoś od was coś kupi, tutaj macie mój sklepik, jakby ktoś chciał kupić kamienie. Jak ktoś od was coś kupi, to śmiało, znaczy śmiało, to dostaniecie prawdopodobnie informację na maila tutaj, że o, w ogóle skrzyneczki sobie odbierzemy i te punkty. To dostaniecie tutaj informację, kto co kupił i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc jakby to taki krótki, prosty poradniczek. Jak widzicie, tutaj mój sklep już stoi, więc teraz gracze będą mogli sobie tutaj coś kupić. No i to tak naprawdę tyle. A pamiętajcie o tym, że raz na jakiś czas, już nie pamiętam jakie godziny, może wam gdzieś tam w komentarzu napiszę, i raz na jakiś czas istnieje możliwość wejścia w ogóle na, bo już nagrywam o tym poradnik, istnieje możliwość wejścia na terytorium Derion i Derion może przychodzić też na Valorian, więc tu jest taki konik akurat w Keter. O, można w sumie się tam udać, patrzcie. Akurat fajnie się trafiło. Możemy się udać tutaj. O, w ogóle przy okazji wam pokażę, jak wygląda Markut, jeśli chodzi o Halloween. Tak to wygląda. No i tutaj można się udać i tak naprawdę ja sobie mogę normalnie też handlować z tymi ludźmi tutaj. To też są offline shopy, sobie normalnie wystawiają. Mogę sobie handlować z nimi, gdzieś tam kupować te itemki i tak dalej. I oni tak samo jako Derioni. O, jak widzicie tutaj od nas z gildii Huge. Nie wiem, czy tak się wymawia twój nick, jak nie to sorki. Przyszedł i sobie gdzieś tam szuka, patrzy sobie te itemki i tak dalej. Więc tak to wygląda. Zobaczcie, tutaj jest bardzo, bardzo dużo tych sklepów. Bardzo, bardzo dużo. Nawet chyba na Derion jest więcej niż na Valorian tych sklepików. Więc jak chcecie coś kupić, to też możecie sobie akurat się wstrzelić w te godzinki, bo to nie zawsze jest otwarte, jak coś. Tam są różne godziny. Może uda mi się wam zaraz powiedzieć, w jakich to jest godzinach, aczkolwiek ciężko, nie, chyba tak na szybko to nie znajdę, powiem wam, kurczę, nie pamiętam, a może będę wiedział. Dobra, mam 9:30, 10:30, 14, 15, 16, 17, 18 do 19, 23 do 1. Więc wieczorem macie aż 2 godziny, od 23 do 1 w nocy możecie sobie tutaj pobiegać i gdzieś tam sobie tutaj porobić zakupy, jeżeli coś potrzebujecie.
jeśli chodzi o Derion. No, jeśli chodzi o Valorian, to to samo, po prostu macie tutaj tego konia i wchodzicie, jeżeli jesteście na Derion i sobie gdzieś tutaj biegacie i robicie zakupy. I to tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że wam się przyda tak naprawdę tutaj, jeśli chodzi o handel. No można też na Licka dać te rzeczy, no nie? Ale na Licku zawsze jest tak, że ja zazwyczaj na Licka w sumie dawałem, ale licytator jest o tyle problematyczny, że jak dajecie tutaj na licytuj, na Licka coś, to on wam większy podatek pobiera niż ten sklep, więc najlepszy chyba jest, najbardziej opłacalny jest ten sklepik Advanced, ten, bo on i tak, że tak powiem, i tak tutaj ludzie przychodzą i szukają i sobie biegają po tych sklepikach, więc to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, zapraszam was serdecznie na serwer 4Rewind, do gry 4Story, zapraszam również do Gildii Dragon Soul, trzymajcie się, cześć!